Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? W katechizmie czytamy: przed przyjściem Chrystusa Kościół ma przejść przez końcową próbę, która zachwieje wiarą wielu wierzących. Koniec cytatu. Jednocześnie Zbawiciel nas umacnia w słowach: czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Umacnia nas też przez cuda eucharystyczne, które przypominają o Jego zawrotnej miłości, aż do zupełnego wyniszczenia się. Zauważmy, że matka karmi niemowlę własnym mlekiem, ale Bóg, człowiek, karmi nas swoim ciałem i krwią, czyli całym sobą. I w takiej postaci mieszka z nami w tabernakulum. Przypominają nam o tym współczesne wydarzenia eucharystyczne w Polsce. To nowe w Topoli, które jest obecnie badane, i te znane w Sokółce i Legnicy. Stwierdzona obecność żywych tkanek ludzkiego serca w stanie agonii ma przejmującą wymowę. W świecie, gdzie promuje się szukanie egoistycznego zadowolenia, Wszechmogący Bóg przypomina, że jest z nami w stanie skrajnego cierpienia, z miłości. Za zasłoną hostii jest wieczna, żywa ofiara Boga Człowieka, przed którą z krzykiem uciekają złe duchy, a wychodzący z niego ogień Ducha Świętego zapala serca boską miłością, uwalniającą od egoizmu i uzdalniającą do radości w cierpieniu dla Boga Człowieka i za zbawienie świata. Czy jednak chronimy się w tych boskich ranach? Ołtarz Mszy Świętej i tabernakulum są centrum wszechświata, widzialnego i niewidzialnego. Obyśmy nie stali się oziębli na tak przewspaniałą miłość.
Ideałem byłoby, aby przy każdym tabernakulum była zorganizowana całodobowa adoracja, a przynajmniej kilkugodzinna, gdyż Pana Boga należy adorować, a nie przechowywać. Pamiętamy też, że Duch Święty działa przez pośrednictwo Matki Boga, gdyż w testamencie z krzyża została nam dana jako nasza Matka. Dlatego potrzeba dziecięcej z nią zażyłości, zwłaszcza przez Różaniec Święty, nabożeństwo do jej niepokalanego serca oraz praktykę nowenny pompejańskiej. I to zwłaszcza w intencji osób nam powierzonych przez Ducha Świętego, od których często jesteśmy skłonni się oddalać. Maryjo, Matko Boga, upraszaj nam ogień Ducha Świętego, rozpalający nas miłością do Twojego boskiego Syna, ku chwale Boga Ojca.